Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam. Przez e, chyba dwa tygodnie nie było czytań e, tygodniowych, więc zapraszam Was tutaj na kolejne po takiej malutkiej, krótkiej przerwie. No, musiałam troszeczkę zregenerować się, moi drodzy, i swoją energię. E, moi drodzy, zapraszam na czytanie tygodniowe na okres od osiemnastego do dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Moi drodzy, z ogłoszeń parafialnych to mm, informuję i kolejny raz powtarzam i uczulam, że jest to czytanie ogólne, to co tutaj usłyszycie, zarówno część astrologiczna, jak i część dotycząca czytania z kart. Pamiętajcie, że takie czytanie może, ale nie musi z Wami rezonować i nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, moi drodzy, że nie podejmujemy żadnych ważnych życiowych decyzji pod wpływem czytań ogólnych, bez względu, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli macie do podjęcia jakieś bardzo ważne życiowe decyzje i potrzebujecie wsparcia, to warto wtedy korzystać z czytań indywidualnych. Jeżeli podobają Wam się moje czytania, moi drodzy, odnajdujecie się w nich, to serdecznie Was zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie tego filmiku. WhatsApp, Messenger, również tutaj na dole ekranu wyświetla się Wam numer telefonu, pod który też jest podpięta aplikacja WhatsApp. Ta informacja jest istotna dla osób, które chciałyby się ze mną skontaktować, a mieszkają za granicą. Moi drodzy, z takich ogłoszeń parafialnych jeszcze przypomnę, że są na kanale dostępne czytania miesięczne na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla wszystkich znaków zodiaku. Podlinkuję na dole w opisie, słuchajcie, całą playlistę oraz myślę, że jeśli starczy mi czasu, to indywidualnie też dam dla każdego znaku może Link wrzucę. I zachęcam Was również, moi drodzy, do zapoznania się z horoskopem chińskim. To ciekawy horoskop, słuchajcie, w ogóle metafizyka chińska jest bardzo ciekawa. Warto łączyć ze sobą takie informacje po to, żeby wiedzieć więcej i ewentualnie odpowiednio się ustawić, słuchajcie, na takie meandry życia. Co więcej, moi drodzy, linkuję również na dole w opisie pod spodem informacje na temat pustego kursu Księżyca na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty oraz, moi drodzy, czytanie specjalne Archetyp Matki, Rana Matki w Tobie i czytanie specjalne Anielski Przekaz Wiosna i Lato dwa tysiące dwudziesty piąty. Kochani moi, no a teraz przechodzimy sobie do informacji astrologicznych tego tygodnia. Najważniejszym wydarzeniem, słuchajcie, astrologicznym i astronomicznym tego tygodnia będzie to, że dwudziestego drugiego sierpnia słoneczko zmieni swój znak. Zmieni swój znak i opuści znak lwa i wkroczy do znaku panny, a zatem u panien dużo się pozmienia. Zaczniecie czuć taki, słuchajcie, nowy vibe, tak? Będziecie tutaj gromadziły energię, będziecie odbudowywały to, co żeście, słuchajcie, straciły przez ten czas, kiedy słońce było w znaku Was poprzedzającym. Poza tym, moi drodzy, co więcej, no, energia tutaj słoneczna będzie taką główną rozgrywającą właśnie w tym tygodniu. I to właśnie słońce jest takim głównym aktorem tutaj. To będzie taka niesamowita energia nagle praktyczności, analizy, będziemy dążyć do perfekcji. No i oczywiście takie energie tutaj zaczną dominować w różnych astrologicznych wpływach tego, tego tygodnia. Saturn, słuchajcie, dalej w znaku Barana, znajduje się w retrogradacji na tym samym stopniu i cały czas po prostu przynosi nam takie, słuchajcie, niespodziewane wydarzenia i oczywiście tutaj wybuchy takiej męskiej energii, więc już oczywiście widzicie, co się dzieje, tak? Chłopcy, którzy kiedyś tam biegali w piaskownicy z karabinkami, to teraz no, <laughs> świat i, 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 i arenę międzynarodową i ewentualnie pałace prezydenckie, w których się znajdują, traktują sobie troszeczkę w tej chwili jako też pewnego rodzaju piaskownicę, więc już słyszycie, są jakieś nowe spotkania, nowe nominacje i tak dalej. Nowe spotkania na szczycie różnych tam, słuchajcie, prezydentów się odbywają i to wszystko oczywiście zabarwione sytuacją polityczną, która się odbywa za naszą wschodnią granicą. No i oczywiście za to odpowiada, słuchajcie, Saturn, tak, i za te, za te, za te ich po prostu też tutaj zachowania. Nie liczą się z nikim i z niczym i no właśnie myślą, że dalej są w piaskownicy, tak, i dalej biegają z taką pukawką na, na kapiszony. No cóż, przychodzi nam się po prostu temu przyglądać, moi drodzy.
Co więcej, Pluton. Pluton, słuchajcie, w Wodniku na drugim stopniu w tym tygodniu i oczywiście również w retrogradacji. I tutaj, słuchajcie, Pluton może przynieść też jakieś niespodziewane wydarzenia, wręcz zaskakujące. Mało tego, to jest powrót pewnych rzeczy, powrót jakiejś sytuacji z przeszłości, jakaś powtórka z rozrywki. Moi drodzy, najmniej spodziewane wydarzenia, najmniej spodziewane momenty, w najmniej spodziewanym momencie, czego byście się nawet nie spodziewali, coś się zadziewa, tak? Czyli najbardziej na przykład jakaś tam, nie wiem, spokojna osoba nagle może wybuchnąć emocjonalnie. Najbardziej spokojna praca nagle może się okazać pracą, słuchajcie, niczym e, praca alpinisty, tak? Albo właśnie kaskadera na przykład filmowego. Takie zwroty akcji będą nam w tym tygodniu, słuchajcie, towarzyszyły, ale efekt końcowy może być bardzo zadowalający, ponieważ taka energia Plutona w Wodniku, a Wodnik to ludzie, prawda? Taka energia Plutona w Wodniku, moi drodzy, może stać się po prostu nawet bardzo taka wyzwalająca, tak jak powiedziałam. Dla niektórych z Was możecie dosłownie spotkać się z jakimś cudem natury, cud natury. Może otrzymacie jakiś niesamowity dar. Będziecie się tutaj, słuchajcie, konfrontowali z jakąś taką właśnie specyficzną, trudną, może nawet i bym powiedziała trochę brutalną energią, więc tutaj właśnie ten cały Saturn w znaku Barana i Pluton w Wodniku, słuchajcie, no właśnie mieszają, mieszają niczym w zupie. Trochę za bardzo, za duża ta chochla. Uwaga też na pewne osoby, które dotychczas na przykład były bardzo spokojne, bo mogą być bardzo chwiejne emocjonalnie, mogą tutaj nawracać różne emocje i powiedziałabym, że nawet nagle mogą tutaj mieć takie miejsce uzewnętrznienia jakichś emocji. Także patrzcie się na słońce, słuchajcie. Panna jest w miarę spokojna, więc patrzcie się na słońce. Panna, chwała niebiosom, równoważy tą energię właśnie tego tygodnia, wkraczając z tego właśnie salonowego lwa, słońce właśnie wkraczając do tej panny z tego salonowego lwa, słuchajcie, uspokaja wszystko, bo lew to też, no wiecie, lubi, żeby wszystko było ze splendorem i żeby wszyscy na niego patrzyli. Jest skłonny do takich różnych, prawda, nawet i teatralnych gestów, a panna bardziej, wiecie, tak spokojnie, spokojnie, zatem ta energia słońca dobrze, że będzie tak też dominowała prosto z panny. Panno droga, chwała Ci za to, że jesteś na nieboskłonie. Wszyscy mamy nadzieję, będziemy trochę oddychać z ulgą, mimo tych różnych specyficznych wydarzeń, tak? Czyli troszkę się tutaj wszystko załagodzi, a my wszyscy będziemy też, słuchajcie, tych różnych takich wydarzeń szukali wyjaśnienia, tak? Będziemy szukali, będziemy dążyli do tego, żeby się dowiedzieć, żeby to przeanalizować, co praktycznie można z tego zrobić i właśnie jeśli jakieś sytuacje będą się tak zadziewały, że właśnie ten Pluton w Wodniku spowoduje u Was na przykład jakieś takie wyzwalające akcje, no to moi drodzy, właśnie tutaj panna powie, a dobra, dobra, właśnie tak, przeanalizujmy to właśnie, plusy, minusy, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło i spokojnie, spokojnie, słuchajcie, panna będzie tutaj, że tak powiem, łagodziła obyczaje. To tyle, moi drodzy, co miałam Wam do powiedzenia, jeżeli chodzi o astrologię. A, a teraz Was zapraszam na czytanie z karty dla wszystkich poszczególnych znaków. Moje drogie wodniki, a teraz Was zapraszam na czytanie tygodniowe na okres od osiemnastego do dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wodniki, moje drogie, niesamowicie energetyczny czas, słuchajcie, no i zobaczymy, co się tutaj dla Was będzie działo w tym tygodniu. Wodniki, przypomnę, że jest dostępne czytanie miesięczne dla Was na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Znajduje się ono, moi drodzy, na kanale i oczywiście podlinkuję Wam tutaj na dole w opisie link do playlisty czytania miesięczne. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną wodników, rezonujące ze mną wodniki na nowy, nawet nowy nadchodzący tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Moje drogie wodniki, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, <clears throat> szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moje drogie wodniki, macie kartę cesarzowej, więc warto sprawdzić, co macie w trzecim domu horoskopu urodzeniowego lub gdzie znajduje się wasza Wenus, czyli wasza planeta urodzeniowa, tak? Wasza planeta osobista, znaczy nie urodzeniowa, ale osobista. Moi drodzy, właśnie, gdzie wasza planeta osobista Wenus się znajduje, czy aby w tej chwili nie tworzy jakichś układów na niebie z innymi planetami na waszym horoskopie indywidualnym. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną wodników, rezonujące ze mną wodniki, karty uzupełniające, dointerpretowywujące. osiemnastego dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Wodniki, moje drogie, no cesarzowa, stałe relacje, stałe związki. Niektóre wodniki cieszą się tutaj czymś, no cieszą się czymś, co po prostu jest, tak? Są wierne czemuś, a niektóre tutaj widzę jako szczęśliwe single, ale zaraz zobaczymy. U niektórych wodników też, moi drodzy, powiększenie rodziny. Dobra, zobaczymy.
Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moi drodzy, macie kartę złodzieja. A właśnie. Więc tutaj mamy coś takiego, słuchajcie, zatrzymanie jakichś spraw, tak? Zatrzymanie też jakichś spraw u niektórych wodników. Coś wychodzi na światło dzienne. Wodniki czekają, wodniki obserwują, wodniki się przyglądają. U niektórych wodników coś w stałych relacjach, słuchajcie, też gdzieś tam wychodzi na światło dzienne. Czy to dobre, czy to złe? Hmm, nie zawsze dobrze, bo złodziej mówi o tym, że jest coś, co się nazywa ukradzione szczęście. Pamiętajcie, że to arkan wielki, sprawy ważne i przeznaczeniowe. Nasza cesarzowa, proszę bardzo, król buław, moi drodzy, oraz dziecko. Dwójka mieczy i strata. I dziesiątka denarów i karta zazdrości. No, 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 też bardzo widzę związkowo jakoś tutaj, słuchajcie, ten tydzień. Królowa buław oraz karta, yy, przepraszam, król buław oraz karta yy, dziecka. Kochani moi, yy, tydzień to jest tydzień yy, próby brania spraw w swoje własne ręce, robienia porządków z jakimiś rzeczami, z jakimiś sprawami, które może gdzieś tam utkwiły, może przestały się rozwijać, przestały iść do przodu, przestały też Was w jakimś stopniu satysfakcjonować. Są tutaj wodniki, które odkryją jakąś tajemnicę właśnie co do tego, dlaczego na przykład jakaś wasza praca zawodowa nie idzie, jakieś wasze przedsięwzięcia, zwłaszcza tutaj na przykład panowie spod znaku wodnika, tak? Możecie mieć tutaj jakieś blokady i te blokady tutaj możecie odkryć. Też jakieś blokady w relacjach, moje drogie wodniki, wychodzi właśnie tutaj coś na światło dzienne. Co to za blokady, co to się dzieje, dlaczego coś się nie rozwija, coś nie rośnie. Coś stanęło w miejscu, moi drodzy, i uwaga, tutaj też nie do końca jakieś szczere otoczenie. Są tutaj wodniki, słuchajcie, u których właśnie wychodzi coś na światło dzienne, no na przykład jakieś potomstwo, tak? Więc to może być potomstwo waszego partnera jakieś ukryte, coś tu się nagle, słuchajcie, zadziewa, może też to być jakieś potomstwo, no, no tak właśnie, potomstwo ukryte waszego partnera, moje drogie wodniki, lub wasze, jeżeli wy macie jakieś tam gdzieś potomstwo i ukrywaliście te sprawy, ukrywaliście te tematy, zatem słuchajcie, tutaj te, te, te rzeczy wychodzą właśnie bardzo intensywnie wam na światło dzienne. No, słuchajcie, tydzień też taki, w którym po prostu będziecie, będziecie tutaj usuwać pewnego rodzaju, tak jak powiedziałam, przeszkody, bo coś się nie rozwija, coś, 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 coś nie idzie do przodu. Również właśnie w waszych aktywnościach zawodowych będziecie się zastanawiali, co tutaj idzie nie tak, co idzie źle w aktywnościach zawodowych, dlaczego pewne sprawy mi się tutaj finansowo nie rozwijają.
Moi drodzy, dwójka mieczy oraz karta e, straty, no to macie tutaj szansę tego tygodnia. Kochani moi, macie szansę uniknięcia jakichś strat, strat finansowych, również i może strat jakichś, jeśli chodzi o kwestie, o kwestie e, zawodowe, finansowe. Warunkiem tego jest po prostu takie zatrzymanie się w miejscu troszkę, nie podejmowanie może zbyt pochopnych decyzji i takiego zatrzymania się, takiego zatrzymania, utrzymania pozycji status quo, tak? Czyli ani w jedną, ani w drugą stronę nie, nie czynię pewnych ruchów, nie działam zbyt pochopnie, bo to jest tutaj, słuchajcie, bardzo duża szansa. Poza tym, moi drodzy, macie też szansę, tak jak powiedziałam, uniknięcia strat z tego względu, że będziecie się kierować rachunkiem ekonomicznym. Bo dwójka mieczy mocno nam tutaj też pokazuje właśnie na rachunek ekonomiczny, nawet momentami na wręcz takie, bym powiedziała, wyrachowane zachowanie. I wtedy unikam na przykład strat finansowych, strat, strat zawodowych. No, moje drogie wodniki, też widzę, że tutaj, jeżeli chodzi właśnie o kwestie jakieś osobiste, wyjaśnia się tutaj w jakimś, w jakimś stopniu ta sytuacja. Tu chodzi, słuchajcie, właśnie o jakieś straty, o jakieś tego typu rzeczy. Jeśli coś wisi na włosku, jakaś wasza relacja tutaj wisi na włosku, albo jakieś dziwne się tutaj historie, słuchajcie, zadziały, no to ja widzę, że macie szansę chwilowo zatrzymania czegoś, uratowania, wstrzymania pewnych rzeczy, pewnych sytuacji, pewnego negatywnego rozwoju sytuacji, ale też dla niektórych wodników widzę tutaj możliwość właśnie w końcu dokonania wyboru albo w jedną, albo w drugą stronę, tak? No tutaj mamy właśnie te straty. Przede wszystkim, słuchajcie, kwestie ekonomiczne tutaj widzę. Możecie też kogoś powstrzymać przed czymś, żeby właśnie nie stracić ekonomicznie tutaj, zwłaszcza jeżeli też macie do załatwienia w tym tygodniu jakieś skomplikowane sprawy urzędowe, bądź, moi drodzy, możecie też powstrzymać jakieś skomplikowane, dziwne sprawy urzędowe, których możecie tutaj, dzięki którym możecie tutaj coś wskórać, tak? I, i, i wtedy nie stracicie, nie będzie tutaj, słuchajcie, straty. Cały czas pamiętajcie, aby kierować się zdrowym rozsądkiem, zimną, wręcz chłodną kalkulacją, nawet momentami bym powiedziała troszeczkę takim wyrachowanym zachowaniem, dobra? Moi drodzy, karta dziesiątki denarów oraz karta zazdrości to są tutaj dla Was, moi drodzy, ostrzeżenia. Karty ostrzegają Was przed, po pierwsze, układami zawodowymi, finansowymi, które są po prostu bez przyszłości. Tak, uwaga, które są bez przyszłości, zwłaszcza jeżeli tutaj chodzi o jakąś długotrwałą inwestycję finansową. Jeżeli tutaj trzeba dużo pieniędzy jakoś gdzieś w coś zainwestować, to karty Was, moi drodzy, tu rychu jest, to karty Was, moi drodzy, przestrzegają właśnie przed tego typu działaniami. Karty też przestrzegają przed takimi jakimiś, słuchajcie, sprawami, które są po prostu bez przyszłości, typu relacje, tak, typu, moi drodzy, właśnie jakieś tego typu tematy. Słuchajcie, tu w ogóle jakieś takie nieszczerości, nieuczciwości, jeżeli chodzi o kwestie domowe, jeżeli chodzi o kwestie rodzinne, mogą wyjść na światło dzienne. Więc jeżeli, moje drogie wodniki, wy coś macie za uszami, bądź ma za uszami coś wasz partner, jeśli chodzi tutaj o, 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 o tego typu sprawy, bądź wasz jakiś na przykład partner biznesowy, wasz pracodawca, wasz wspólnik, to tutaj, moi drodzy, właśnie jakieś tam sprawy, jakieś tematy wychodzą na światło dzienne, tak? I karty Was przed tym troszeczkę tutaj właśnie przestrzegają, że coś takiego się tutaj ujawni, coś takiego wyjdzie na światło dzienne. Czy to będzie przyjemne? No niekoniecznie, dlatego że, moi drodzy, tutaj jest coś takiego, co, co, co wskazuje na te karty, że dokonało się, tak? Czyli coś się dokonało, więc moje drogie wodniki, jeżeli coś żeście zrobiły źle, jeśli żeście może podpisały jakieś niewłaściwe kontrakty, albo właśnie jakieś niewłaściwe podjęły, podjęły, pojęły, podjęłyście ruchy finansowe, jakieś bardzo du- duże zobowiązania żeście, moje drogie wodniki, nawiąz- zawiązały, to ja widzę tutaj troszeczkę właśnie takie nie bardzo fajne jakieś sprawy. Widzę, że no, po prostu karta mówi, dokonało się, coś się złego tutaj stało, coś się dokonało. Zatem karty, karty Was przed tym przestrzegają. Przestrzegają Was właśnie też no, przed takimi właśnie tematami, przestrzegają Was przed jakąś zazdrością, przestrzegają Was też przed ludźmi, moi drodzy, którzy podglądają Wasze szczęście przez tak zwaną dziurkę od klucza. Przestrzegają Was przed osobami zawistnymi, zazdrosnymi, które są w Waszym otoczeniu, które mogą Was wręcz po prostu podglądać, śledzić, obserwować, moje drogie wodniki. Także na to bardzo proszę zwróćcie uwagę. No i oczywiście, tak jak mówię, no pewne sprawy tutaj wyjdą na światło dzienne, jakieś długo ciągnące się tematy, jakieś długo ciągnące się nieuczciwości, nieszczerości, również na polu rodziny, że jeżeli ktoś po prostu był nieuczciwy, jeśli chodzi o pieniądze. No i zobaczcie, bo też mamy tutaj ten czas właśnie Plutona, który uwalnia nas od pewnych rzeczy, który nas po prostu wyswobadza, więc być może wyjście tego na światło dzienne tutaj, tak, no bo karta złodzieja nam pokazuje, że pewne sprawy wychodzą tutaj na światło dzienne, może być uwalniające, oczyszczające. Jeszcze dla niektórych wodników mam tutaj taki bardzo ważny przekaz. Są jakieś tutaj wodniki, które są przyzwyczajone do pewnego rodzaju relacji bądź sytuacji takich właśnie w swoim życiu i powielacie te same schematy. Zatem jesteście, moje drogie, tutaj czemuś wierne. Zatem tutaj te karty też tak informują, jesteś wierny pewnym schematom, które są dla ciebie niewygodne, które przynoszą ci po prostu straty, tak? Może ciągle powielasz takie same schematy związków, może ciągle powielasz tego typu, tego samego typu schematy, na przykład jakiejś tam pracy, działalności, czegoś takiego. No to tutaj w tym tygodniu też możesz się spodziewać pewnego rodzaju jakiegoś takiego, widzę, oswobodzenia.
Panie spod znaku wodnika, moje drogie panie, no właśnie tutaj możecie odkryć, jeżeli ktoś nowy się wami tutaj zainteresował, możecie odkryć, że ta osoba nie do końca jest tutaj szczera, um, może właśnie sobie gdzieś tam mieć jeszcze niepodokończane jakieś swoje sprawy na boku, no i takie tutaj jakieś, słuchajcie, pierepałki z tym związane, więc bądźcie po prostu ostrożne również, jeżeli chodzi o inwestowanie w nowe relacje, w nowe związki w tym tygodniu, moje drogie panie. Życzę wszystkiego dobrego i zapraszam Was, moje kochane wodniki, na kolejne czytanie.